Halo, halo, cześć. Witamy wszystkich. Zobaczcie, jaka akcja. Sobie stoi gościu u góry na żurawiu. Na ramieniu żurawia i sobie tam, nie wiem, chyba go demontują, ale jaki odważny. Patrzcie, jak on tam stoi. Nawet nie wiem, czy on jest w ogóle jakoś zabezpieczony. Ale zobaczcie, jaka akcja fajna. Rozbierają tego żurawia. Widziałem takie akcje kiedyś, jak, jak rozbierali te dźwigi. No ale takiego czegoś to jeszcze nie widziałem. Że sobie gościu tam wjeżdża i tam coś działa. Nie wiem, co on tam robi. Mi się wydaje, że po prostu rozbierają. A ten kierowca jak się patrzy z tego, patrzcie. Nie wie, co się dzieje. Po co ja to nagrywam? Może sobie myśli, że jakiś, nie wiem, inspektor nadzoru budowlanego. Taka akcja dzisiaj w Gorzowie. Pozdrawiamy.